Cześć, z tej strony Danys, witam Was w pierwszym właściwie gameplayu takim z komentarzem. Oczywiście seria jest dalej kontynuowana, ale stwierdziłem, że poza jakimiś takimi odcinkami, gdzie konkretna rzecz jest pokazywana, to też stwierdziłem, że taka forma bardziej troszeczkę let's playowa, powiedzmy, też tutaj powinna się znaleźć. I nadszedł ten dzień, w którym znowu jakby wróciłem do tego, co robiłem dawniej, no chociażby z Murlokiem. Czyli do takiej troszeczkę gadki, troszeczkę do gadania. I teraz Wam coś pokażę tak na dobry początek, jako że to będzie pierwszy taki gameplay z komentarzem. Jeżeli ktoś tutaj śledził wcześniejsze odcinki, no to tak widzieliście, no dość mocno grindowałem tutaj tę gierkę. No i w końcu doszedłem do takiego niestety nieprzyjemnego glitcha. Mniej więcej właśnie taki będzie tytuł. I zaraz go zaprezentuję. Przy okazji przeszedłem na nowszą wersję. Dzięki temu mam Ragnaroka, ten ostatni czar, ale to tam nie jest jakaś wielka potrzeba dla mnie, że tak powiem, aby go używać. I zaraz wam pokażę ciekawego buga, tylko tutaj dobijemy te kilka mobków. Ten bug powoduje, że no niestety dość mocno progres gry się będzie najprawdopodobniej zwiększał, ale to wam już za chwilę pokażę. Ok, i teraz mamy bossa, nie? I nie mamy bossa. 0 HP miał. No i niestety już tak chyba od 30 wave'ów mniej więcej jest taka sytuacja właśnie. Jakby ostatni boss miał już tam ponad 2 miliardy HP. No i później niestety już kolejne bossy mają po 0 HP. Jakby no ktoś tam bardziej ograny w jakieś takie różne gierki, gdzie są trochę większe cyferki, bądź też programiści czy koderzy ewentualnie, no to raczej wiecie o tych różnych tam zmiennych, które są w grach chociażby, tak, w ogóle w programach komputerowych. I tutaj mamy do czynienia z takim zakresem 2 do 31, minus 1 najprawdopodobniej, bo ze znakiem. I najprawdopodobniej właśnie z tego powodu, tak bardzo mocno to uproszczając, po prostu te bossy teraz mają po 0 HP. I co ciekawe, podejrzewam, że jeżeli tak dalej to będzie trwało, to po prostu następnie potwory również będą miały 0 HP.
I teraz co za tym idzie? Generalnie wave'y w tej gierce dają dodatkowy multiplier, tak? Dodatkowy mnożnik. Ten mnożnik jest na expa i tak do końca tego nie zauważyłem, ale najprawdopodobniej to również działa na koniczyny, tak? Bo jeżeli na inne rzeczy, to tam to jest znikome, tak? Bo już później prawie z niczego exp nie leci, tak żeby praktycznie zdobywać poziom. Poza właśnie koniczynami, tak? Otwieraniem koniczynek oraz właściwie dawaniem grzybkowi, tak? Do zjedzenia tam w muzeum, ale... O, bo tutaj się zagapiłem. Ale właśnie poza tymi koniczynami, tak uproszczając otwieraniem ich oraz właśnie ewentualnie kupowaniem sobie levela za te tutaj, nazwijmy to, rubiny, no to już później tak nie ma jakby innej możliwości ekspienia, więc czy ten mnożnik nawet by wynosił tam, podejrzewam, milion, to to by pewnie za wiele nie zdziałało, ale jeżeli on teraz będzie mi wynosił 270, bo mniej więcej inkrementuje się o 1 z każdym kolejnym właśnie wave'em, z każdą kolejną falą, tak spolszczając bardziej, tak? No to tutaj może to mieć znaczenie, tak? Jeżeli ten mnożnik dotyczy też właśnie na przykład otwierania koniczynek. No i to będzie powodowało właśnie strasznie duży boost. No i właściwie już doszło do takiej sytuacji, gdzie zrobiłem pewnego jakby game breaka, tak? Specjalnie nawet w tej sytuacji właśnie przeszedłem dopiero po tym na nowszą wersję. Zacząłem grać na tej jakby najnowszej wersji gry, którą wydało studio Soul Game. Bo wcześniej tam po prostu no nie miałem potrzeby, żeby grać na tamtej najnowszej wersji, no ale niestety mimo to jakby nadal jest ten błąd, tak? I to najprawdopodobniej nie będzie naprawione, ponieważ to studio pracuje nad dwójką, o ile się nie mylę. Nad sequelem tutaj tej serii. No i znowu, tak? 0 HP. Ale co ciekawe, właśnie widziałem też u kogoś wcześniej, jakiegoś gościa, co też tam dość mocno grindował tą gierkę, ale też jednocześnie właśnie nagrywał. I on miał podobny błąd i w pewnym momencie te bossy zaczęły znowu mieć HP. Tylko oczywiście już na pewno no nigdy nie powyżej tych 2 miliardów. Tam 2 miliardów 147 milionów i tam coś tam, coś tam z hakiem, tak? To właśnie 2 do 31. Ale no tak generalnie troszeczkę się zawiodłem, tak? Bo na przykład exp nie jest na takiej zmiennej oparty, jest oparty najprawdopodobniej na 2 do 1024.
Bo przeważnie właśnie we flaszówkach na przykład można tą zmienną spotkać i na przykład w Expie ona jest użyta i byłem pewien, że tak to ujmę, święcie przekonany, że po prostu będzie ona też użyta w innych miejscach, w każdym możliwym innym miejscu w grze. Jednak autorzy postanowili tak to zrobić, może z tego powodu, że nie stwierdzili, że no raczej nawet przy tym grindowaniu, kiedy dodali ten jakby survival, tak, bez teoretycznie ograniczeń, no to nikt nie dojdzie po prostu do takiego stanu, żeby boss miał powyżej 2 miliardów HP, ale patrząc na przykład na rankingi na Kongregate właśnie z tej gierki, no to pomijając to, że tam pewnie kilka osób to są powiedzmy hakerzy, oczywiście w cudzysłowie, bo to bardziej script kidy, które po prostu na cheat engine jakby tam no właśnie cheatują, ale część z tych osób najprawdopodobniej właśnie uczciwie to zdobyła. No i patrząc właśnie na te rankingi, no to raczej bardzo, no jest dość dużo osób, które właśnie są nawet na wyższym zaawansowaniu postaci niż ja. Tutaj grając jakby lokalnie, bezpośrednio przez Flash Playera, bo tam wiadomo z Flashem są coraz większe problemy, jest coraz bardziej blokowany przez przeglądarki. Teoretycznie jeszcze da się grać, ale na przykład już miałem olbrzymi problem z odczytywaniem SWF-ów, właśnie tych plików flashowych przez przeglądarkę, jakby bezpośrednio już próbowałem i wcześniej jeszcze się dało, ale po tych najnowszych update'ach chociażby właśnie Chroma to już chyba nie jest możliwe. Jeszcze dawniej można było tam coś pozmieniać w jakichś takich bardziej zaawansowanych ustawieniach. Obecnie nawet już tych opcji nie ma. Albo są gdzieś indziej poukrywane, no natomiast nie chciało mi się w to bawić, a tak mam, że tak powiem, pewniaka i bezpośrednio przez właśnie Adobe Flash Playera sobie jakby w tą gierkę gram. I stąd też między innymi właśnie miałem wcześniej starszą wersję i dłużej na niej grałem, więc dlatego nie miałem tego ostatniego spela, co też prawdopodobnie część osób mogłaby zauważyć, biorąc pod uwagę, że już ta nowsza wersja jest już, ta najnowsza wersja gry jest już i tak dość stara, już tam, tak to była premiera w 2015, to bodajże również jeszcze chyba pod koniec tego roku 2015 to już była ta ostateczna jakby wersja wprowadzona, gdzie właśnie ten czar został dodany. No, w każdym razie tak widzicie, kolejne wave'y robię i dalej niestety, albo stety ta sama sytuacja.
Ale teraz jakby co za tym idzie, że doszedłem niestety do takiego ograniczenia. Za tym idzie to, że najprawdopodobniej też jest wiele innych wartości w grze opartych właśnie o taki zakres, że jest taka zmienna dana, co spowoduje, że najprawdopodobniej jeżeli załóżmy HP mojej postaci by kiedyś tam powiedzmy dobiło do tam ponad 2 miliardów, no to też najprawdopodobniej się albo zminusuje, albo będzie na zero, albo tam zacznie się jakoś odejmować, prawda, bo się jakby będzie ta zmienna przekręcać. I no to jest taki dość duży problem w kontekście jakby dalszego grindowania. Ale mam pewien sposób jakby na to. Może nie, żeby to technicznie ominąć, ale żeby dalej jakby kontynuować postać, tylko po prostu cofać save'y i sobie dopisywać do takiej powiedzmy graficznej wizualizacji tych statystyk, które są bezpośrednio w grze. Po prostu dodając jakby te odpowiednie cyfry, które uzyskało się bezpośrednio w grze. Ale to jest raczej taka wizja jakby bardziej przyszłościowa. Póki co nie wiadomo, czy mi się do tego czasu ta gra nie znudzi, bo pamiętam, jak dawniej robiłem serię, która od początku była nawet nie taka, nie tylko gameplayowa, ale w ogóle let's playowa, tak? Od samego początku był ten mój komentarz i prawie że krok po kroku, tylko tam z drobnymi przerwami pokazywałem, jak tam po kolei przechodzę te najważniejsze etapy gry. Tutaj tego nie ma, tutaj zacząłem już właściwie jakby pokazywać grę już dawno temu po przejściu tego etapu, powiedzmy, fabularnego, kiedy już tylko po prostu grinduję jakby tą grę. Ale tutaj tak jak widać, no kolejny boss i znowu 0 HP i jakby gigantyczne ułatwienie, tak? No ale też przekleństwo jakby naszej, że tak powiem, postaci, znaczy mojej postaci, powiedzmy, tak, w przyszłości. Zobaczymy, ile ja tutaj już nagrałem, bo też nie mam zamiaru za każdym razem robić tych odcinków jakichś gigantycznie długich, tak jak dawniej, że one nawet do pół godziny dochodziły. Oczywiście też na to nie ma jakby zasady, Ale jednak no może się okazać też, że będą mi takie na przykład 5-minutowe, tak? Takie gameplayowe jakby z komentarzem. Jestem ciekaw po prostu, czy by się udało teraz dotrzeć mniej więcej do tego etapu, kiedy bossy właśnie znowu mają HP chociaż trochę i wtedy mają szansę wykonać atak, bo jak widziałem właśnie u tamtego gościa, który to jakby zarejestrował, to po prostu no, ze względu na to, że te fale jednak idą bardzo mocno do przodu przez właśnie tego buga, przez ten glitch, no to potem oczywiście też mimo wszystko damage jeszcze rośnie w miarę poprawnie, tak? Potem z damage'em też tam chyba są jakieś błędy. W każdym razie, no jakby to może spowodować, że taki boss po prostu, jeżeli tylko będzie miał szansę i ja bez względu na to, jakich ja bym skilli tutaj nie używał, to po prostu ten boss mnie najzwyczajniej w świecie ściągnie na hita. Więc to będzie wtedy oznaczało taki dłuższy na przykład postój przed wykonywaniem kolejnych fal. Ale podejrzewam, że jeżeli już takie smaczki tutaj się pojawiają, to niestety najprawdopodobniej tych błędów będzie tylko więcej. I będą się one piętrzyć jakby, ale też mam zamiar je tutaj wam przedstawiać. No też dopóki nie dojdzie do etapu, kiedy ewentualnie bym zaczął z pewnych powodów właśnie tutaj cofać save'a i robić takie ogólne jakby podsumowania tej postaci, to co mówiłem wcześniej. Ale do momentu, kiedy jest jakby czysty, po prostu czysty save jakby, cały czas jest po prostu ten progres, który jest jakby ogólny, jest jednocześnie tym progresem zapisanym bezpośrednio w save'ie w grze, no to do tego czasu po prostu jak te bugi ewentualnie będą się coraz bardziej piętrzyć, no to też będę mógł je wam jakby coraz dokładniej pokazywać. No powiedzmy, że jeżeli tutaj się nic nie pojawi, a mnie same jakby moby nie zabiją, a jeżeli boss, a do tego momentu bossy i tak dalej będą miały po 0 HP, no to po prostu No to po prostu po 300 wave po prostu zakończę ten odcinek. I w międzyczasie na przykład będę trenował, potem kolejne wave'y też będę pokazywał albo tak wcześniej właśnie w takiej formie, że po prostu jest jakaś tam na przykład kompilacja tego zmontowana, tak to miało miejsce wcześniej, z jakimś timelapsem na przykład, albo też właśnie z komentarzem, tak, albo jedno i drugie, to tam już zobaczymy, na co będę miał ochotę. Bo póki co jest za mało wyświetleń po tej mojej jakby reaktywacji, żeby nawet stwierdzić, co wam bardziej pasuje, co wam bardziej odpowiada. Zwłaszcza, że większość tych wyświetleń jest obecnie i tak z proponowanych, a nie ze subskrypcji. Bo tak ze statystyk wynika, jakie tam jakby YouTube wysyła. Więc po prostu, tak jak mówię, no tak będzie mi się chciało, tak uznam za stosowne, no to tak po prostu będzie, nie? No i też właśnie, jeżeli już będzie taki odcinek, gdzie ja będę coś mówił, no to też chciałbym, żeby po prostu, żebym miał co mówić. Bo tak jak to miało miejsce w przypadku moich wcześniejszych serii, kiedy jeszcze jak był publiczny i nie był jakby nawet już usunięty w większości, seria z Murloka, no to też pamiętam, że były już takie odcinki, kiedy no po prostu lałem wodę, nie? Strasznie i to było totalnie niepotrzebne, a z drugiej strony chyba większość z was chyba to wolała niż na przykład timelapsy, no ale ja jednak wychodzę z założenia, że w takim razie na przykład w przypadku tej gry, która daje więcej jakby możliwości niż powiedzmy Murloc do pokazania chociażby, no to w przypadku tej gry jednak mam właśnie, tak jak mówię, szersze to pole do popisu, jeżeli chodzi o przedstawianie różnych rzeczy w tej grze, tak jakby chociażby jakichś rekordów, tak, w jakichś tam pobitych misjach treningowych, albo właśnie tutaj w tej fazie survivalowej, albo znowu mógłbym zrobić jakiś powiedzmy opening z tymi koniczynami, znowu tak nazbierać koło 3000, tak jak ostatnio na przykład, i to otwierać przez godzinę. No tutaj już muszę się wyleczyć. Właściwie to bym mógł chyba trochę to przyspieszyć, bo ja mam jeszcze dużo wolnych skilli, a tak jak widzicie, no takie przyzwyczajenie, jak te bossy jeszcze normalnie działały i po prostu je oszczędzam. A teraz przestanę, bo w sumie ryzyk fizyk i tak już mam dużo tych fal jakby nabitych na plus na tym błędzie.
O, no i znowu na hita. Wcześniej nagrałem też właśnie filmik, gdzie się pochwaliłem tym, że tego ostatniego jakby fabularnego secret bossa mam też właśnie na hita, na jeden strzał. No to teraz tak paradoksalnie mam wszystkie bossy na hita póki co, które mają te 0 HP właśnie przez ten glitch. No ale to już wolę akurat właśnie pokazać w takiej formie, tak? Żeby też nie było niedomówień, że na przykład powiedzmy, nie wiem, zcheatowałem czy coś, jakby, że jakoś oszukuję. Nie, no to jest po prostu glitch w grze, a czy go wykorzystuję, no jakby ciężko nie wykorzystywać, jeżeli chce się jakby dalej rozwijać postać, tak? Bo jakby mógłbym po prostu w tym momencie przestać robić te fale, no ale póki co i tak chociażby moby są jeszcze coraz silniejsze, przynajmniej póki co, więc jakby chociaż w tym temacie można powiedzieć, że jakby chociaż tutaj jest jakieś utrudnienie, tak? No ale faktycznie no najtrudniejsze były te właśnie te bossy, to one blokowały postęp, jeżeli chodzi o przechodzenie kolejnych wave'ów, no i teraz ten postęp jest gigantycznie szybki przez ten glitch. O, no i znowu. Ale widzę, że ten odcinek strasznie się duży. Może jednak nie 300 wave, tylko 290. Ewentualnie. W ogóle nie jestem pewien, czy to się dobrze nagrywa, ale chyba tak. A jak nie, no to się nie nagra, to się nagra później jeszcze. Nie będę cofał save'a.
A tutaj muszę się wyleczyć, bo to już mi naprawdę brakuje HP. No, już nawet same moby tak widać bardzo dużo biją, więc podejrzewam, że to już jest ten moment, że gdyby jakikolwiek tutaj boss teraz miał szansę mnie uderzyć, to najprawdopodobniej, no tak czy siak by mnie po prostu zabił tutaj na hita, nawet jakbym miał te wszystkie odpalone możliwe skille. Znaczy w tej sytuacji, no to nawet jakbym po prostu zrobił jakiegoś bloka, ewentualnie unik, tak? Ale jeżeli nie unik i bym miał jakiś blok i bym miał właśnie ten czwarty skill odpalony z tym shieldem, no to nawet wtedy podejrzewam, że to już i tak by był za duży damage i by mi ciągnęło po prostu te 67 kk HP, które teraz posiadam. No i kolejny boss, no i czego można było się spodziewać znowu. Znowu 0 HP, no dobra, no to tutaj od razu jeszcze może pokażę, jak tam właśnie wbijam ten poziom i tak dalej. O, i tutaj jeszcze wam pokażę, o jakim mnożniku mówiłem, jak się tutaj kliknie survival i przed wejściem, no to tutaj właśnie jest to glory i jest ten mnożnik na XP, czyli experience. O, to jeszcze tutaj dobijemy, mamy 1130 i zobaczymy, czy tutaj jakoś wpadnie dużo expa na przykład naraz. Ale bardzo możliwe, że te mnożniki nie działają. Więc tak, no generalnie jeżeli te mnożniki ewentualnie nie działają właśnie na koniczynę, na tych koniczynach, no to też w sumie z drugiej strony troszeczkę nie ma sensu jakby nawet robić tych kolejnych fal. Aczkolwiek one wcześniej były też robione właśnie z tego powodu, aby pokazać mniej więcej ten progres postaci, tak na ile ona jest silna, na ile jakby tam daleko może dojść, też właśnie o to w tym chodziło. No i wszystko dam w atak, albo nie, dobiję tutaj o 68 milionów HP i ataku 22,6 miliona.
I szybki save'ik. No i tak to na ten moment wygląda. Zapraszam Was na kolejne odcinki, zarówno te niekomentowane, jak i te komentowane. No i przy okazji, jeżeli ktoś jeszcze tutaj ze subskrybentów został, no to też zapraszam tym bardziej do właśnie do jakiegoś komentarza czy cokolwiek. Oczywiście nie tylko subskrybentów, ale głównie chodzi mi o subskrybentów pod tym kątem, że części możliwe, że właśnie oglądałem je też wcześniej, zanim potem te wszystkie filmiki poukrywałem i jakby teraz znowu się może zdarzyło właśnie oglądać. Więc dobrze by było tak po prostu zobaczyć dawne niki, bo też jak wstawiłem po raz pierwszy po tej dłuższej przerwie właśnie też z tej gry filmik, no to tam też się kilka właśnie nowych ników przewinęło. Oczywiście tak jak na przykład Leaf Blood, to oczywiście też wiadomo pozdrowienia zawsze, bo to też dość stały widz był. Ale też no, możliwe, że tutaj więcej jakby ników się przewinie. Chyba też był Pramod bodajże, czy jakoś tak właśnie z tych takich jakby widzów, że tak powiem, w cudzysłowie wierniejszych, tak, no bo co to znaczy wierny w stosunku do oglądania jakiegoś kolesia z internetu, ale tak mówiąc przenośnią, tak. No w każdym razie to tyle na ten moment, ja tutaj sobie załączam od razu trening. O, przy okazji właśnie wam też coś opowiem, w jaki fajny sposób można w tej grze sobie też rozwijać postać, jakby nie grając bezpośrednio, mianowicie tak widzicie, jesteście na tej ostatniej fazie treningowej i no to kombo się jakieś wielkie nie nabije, ale jak jest jeszcze turbo włączone i jest dużo tych takich wezwań, aby nic nie robić, no to w tym momencie tak czy siak jakby nabijają się po prostu statystyki, a te statystyki do Criticala też dodają bodajże właśnie, no czy nie bodajże, no tak, no po prostu dodają punkty życia. Więc to też jest ciekawa forma jakby takiego szybszego rozwoju, tak? Kiedy nie do końca mamy na przykład czas na grę, ale może sobie aplikacja gdzieś w tle lecieć. Ja w ten sposób też bardzo dużo skilla wbiłem i wiem, że nie tylko ja tak robię, bo bardzo dużo osób o tym pisało, na przykład w komentarzach pod grą na Kongregate, więc najprawdopodobniej duża część tej community, która grinduje jakby w tej grze, no to też jak najbardziej tak robi. W każdym razie z mojej strony to tyle. Jeszcze raz wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka, bo tych, co tam sobie przewinęli na końcu, to też pozdrawiam. Z mojej strony to tyle. Siemanko.